Moi drodzy, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie najlepszą komplikację faili. Naprawdę, to jest taki cringe, że nie wytrzymacie do końca. Mówię to z ręką na sercu. Także moi drodzy, oczywiście w linku w opisie dostajecie tym razem jeszcze dodatkowo link, gdzie będziecie mogli mnie wesprzeć, więc jeśli po prostu chcecie mi pomóc w rozwoju kanału, to naprawdę was bardzo zapraszam gorąco, żebyście zerknęli do opisu. Oczywiście zostanie tam jeszcze wysłany link do oficjalnego filmiku, który właśnie skomentowałem, także sprawdzajcie przede wszystkim opis. I moi drodzy, moment, na który właśnie zawsze czekacie, czyli po lewej stronie znajdują się kolejne trzy osoby, które zostały wylosowane. I jeśli jesteście nowi, moi drodzy, i jeszcze nie wiecie, jak się pojawić na samym początku, to zapraszam was bardzo gorąco do zasubskrybowania kanału, zostawienia komentarza, łapeczkę i może właśnie wybiorę ciebie, także zapraszam was bardzo gorąco do miłej zabawy. Także moi drodzy, przygotujcie sobie przede wszystkim jakiś dobry popcorn i kawusie i zapraszam was bardzo gorąco do oglądania. Moi drodzy, witam was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku, tak jak powiedziałem na wstępie, obejrzymy sobie właśnie najlepsze faile, także zapraszam was bardzo gorąco do oglądania, abyście po prostu obejrzyli to do samego końca. I moi drodzy, tak jak wiecie albo i nie wiecie, choć w sumie dużo osób właśnie wie, że w tym momencie właśnie piszę sobie maturki, także mam troszeczkę mało czasu i prawdopodobnie ten odcinek dostaniecie e, albo na środę, ewentualnie w sumie może i nawet i na czwartek, środa, czwartek jakoś tak, raczej na wtorek się nie wyrobi, bo właśnie teraz będę się uczył do angielskiego, więc moi drodzy, zostawcie przede wszystkim do końca, ponieważ no właśnie będziemy sobie <laughs> oglądać właśnie takie głupie faile z, z internetu, właśnie jakieś najlepsze komplikacje. Więc moi drodzy, jeśli wam się przede wszystkim odcinki podobają i chcecie więcej tego typu, no to zostawcie mi przede wszystkim komentarz. No i moi drodzy, tak, wbiłem już te tysiąc subskrypcji, naprawdę wam bardzo dziękuję za te liczne komentarze, naprawdę wam bardzo dziękuję, bo już te tysiąc subów wleciało, ale na tym się, moi drodzy, nie zatrzymujemy, bo te tysiąc subskrypcji to jest taki wierzchołek naszej góry lodowej i w tym miesiącu, bo teraz jest jakoś czerwiec, tak, teraz jest czerwiec, do końca czerwca wbijamy dwa tysiące, moi drodzy, nie zatrzymujemy się, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, no to zostawcie właśnie ten czerwony przycisk na samym dole, aby teraz zamienił się na szaro, więc moi drodzy, dobra, już jest topka, już o niczym nie gadam, tylko właśnie będę się komentował, więc spróbujcie się w tym momencie nie zaśmiać, bo tutaj będzie y, normalnie gruby odcinek, gruby, gruby, uuu, połamał sobie ładnie, no, współczuję, współczuję, ale to są mniej więcej takie, może nie śmieszne, ale bardziej takie faile właśnie przez ludzi, także jeśli chcecie, chcecie więcej właśnie failów, no to piszcie mi śmiało w komentarzach. Eee, <laughs> Boże, ale jestem rozgadany, naprawdę powinienem się teraz uczyć angielskiego, ja teraz nagrywam odcinek, widzicie, moi drodzy, jak ja się na was poświęcam i spokojnie tak właśnie będzie w najbliższym czasie ten właśnie specjal, bo wszyscy pisaliście, że będzie specjal, będzie specjal, więc moi drodzy, e, planuję właśnie zrobić e, na ten moment e, ocenianie kanałów, także moi drodzy, jeśli chcecie, żeby wasz kanał pojawił się właśnie na specjalu, no to zostawcie właśnie teraz w momencie komentarz specjal, wiecie, hashtag specjal i możliwe, że właśnie wylosuję wasz kanał, także zapraszam was bardzo gorąco do tej miłej zabawy. Także moi drodzy, okej, dobra, teraz może zacznijmy już e, oglądać. Dobra, <laughs> już trochę dużo gadałem, więc <laughs> już miałem przestać gadać wcześniej, ale dobra, jestem tak rozgadany, że aż muszę, Jezus, on, Boże, ten dziadek jest tak tragiczny, że Oh, naprawdę. Dobra, mamy tutaj jakąś tam laseczkę, ona próbuje w tym momencie właśnie tańczyć, no i trochę właśnie nie pykło, nasz, nasz taniec po prostu chyba nie wypalił w tym momencie. Te dzieciaczki będą, o Jezus Maria. Czy to dziecko mogło zginąć od tej piłeczki, <laughs> naprawdę? O Boże, ale mu zad widać. Nie patrzę się na to, to są naprawdę dzikie scenki, moi drodzy. E, dobra, mamy tutaj jakąś tam laseczkę, która sobie właśnie biegnie po wodzie. E, no i poślizgła się. No widzicie, tak to jest, jak właśnie próbujecie sobie biec po wodzie. Tutaj jest trochę śmiechu, a potem jak wyjdzie guz, to będzie troszkę już taki niemały problem. Oj, biedaczek, biedaczek, biedaczek. To jest chyba taki bardziej challenge, nie śmiej się, ja tutaj się nie śmieję, tylko aż jestem przerażony, naprawdę. O Boże. Naprawdę, nawet nie chcę na to patrzeć. E... <laughs> I co, on tutaj ma jakieś śmieci, czy on... Boże, co za debil, co za debil. <laughs> To jest, to jest, <laughs> to jest naprawdę zwycięzca roku, mówię wam. To jest człowiek renesansu. No dobrze, moi drodzy, no to w takim razie, dobra, mamy tutaj naszą koleżankę, która sobie siedzi w... Aha, dobra, to akurat nie było śmieszne. O Jezus. Możecie w sumie napisać, czy mieliście jakiegoś faila w dzieciństwie. Ja, moi drodzy, pamiętam, kiedyś jechałem w sumie, e, sobie jechałem na rowerze, tak, pamiętam, byłem mały, jechałem sobie na rowerze i walnąłem w drzewo, także rozkasowałem cały rower i takie było moje całe dzieciństwo. Ja byłem normalnie człowiek ogień, tak naprawdę co miałem w ręce, to zniszczyłem, więc jeśli byliście podobni, możecie napisać w komentarzach. O Boże, przecież on mógł się zabić na tym, naprawdę. Oj, ale fajny piesek. Ej, dlatego pieska możecie w sumie zostawić łapeczkę, bo ten piesek naprawdę jest śliczny. Ej, zawsze chciałem mieć takiego pieska, takiego malutkiego. A co on tutaj zrobił? <laughs> Boże, co za, co za pieso, nie? No, ale to mamy jakąś sinkę, no fa... Aż dziwne, aż dziwne. Dobra, nasz kolega tutaj chciał się popisać swoimi umiejętnościami, ale coś nam nie pykło w takim razie. Mamy tutaj kolejnego ziomeczka w wieku pięciu lat, który właśnie próbuje... Nie no, to w sumie mogło już być niebezpieczne, moi drodzy, także... E, nie próbujcie w domu tego robić, to jest nasze po prostu doświadczenie, które w tym momencie oglądamy i nie próbujcie takich rzeczy, bo jak spróbujecie tylko zrobić w domu, to będę naprawdę dla was mega zły. Także moi drodzy, to jest tylko do obejrzenia. <laughs> Aż mi normalnie słowa wypadają z głowy. Naprawdę te faile, jak tutaj auto przyjedzie, to już myślałem, że w auto... <laughs> Nie, dobra. <laughs> Już myślałem, że w auto wejdzie, nie? Bo tak w sumie zobaczyłem ulicę, to... Jezus, biedne dziecko, Boże. Możecie zostawić ripa dla niego, naprawdę. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, możecie napisać komentarz wytrwałem, ja wam przypnę serducho, żebym wiedział, że po prostu oglądacie cały czas. E, dobra. Mamy tutaj naprawdę niezłe bidule. O Boże, ja już wiem, co się stanie. Ja już wiem, ja już podejrzewam, że spadnie z tego kaja... Ech, tak, to było takie pewne. <laughs> Nie, naprawdę, to aż było do przewidzenia, moi drodzy. Mamy tutaj kolegę, który chciał się aż nawet popisać, no ale coś nie pykło. Widzicie, tak to jest, jak się popisujecie przed znajomymi albo do internetu i zawsze coś musi nie wyjść. Jezus, to dziecko jest opętane. A to?
Ale do tyłu zapierdziela. <laughs> Nie, dobra. To są naprawdę dobre faile roku, także moi drodzy, <laughs> możecie napisać, czy się uśmialiście przy tym filmiku, czy nie, ale to w sumie nie jest nic do śmiechu, bo tutaj to jest aż smutne to, co się dzieje, aż muszę się podrapać, bo jestem tak zmęczony. Oj, ciężkie dni, moi drodzy, ciężkie dni, tyle te, te matury naprawdę potrafią wykończyć człowieka. Jeszcze tylko angielski i potem za tydzień będę pisał geografię, ale geografią się jakoś w sumie nie będę, nie będę, nie będę przejmować, także okej. Ale dzidzianie. Podejrzewam, że ta piłka walnie w głowę, ale nie spodziewałem. Czy ja naprawdę potrafię przewidywać w myślach? Ja mam jakiś chyba dar normalnie. Ja przewiduję to, co normalnie się stanie na filmiku, a nie oglądałem tego. Przysięgam wam na słowo, ja tego nie oglądałem. Ja po prostu mam taki dar, że przewiduję. Jezus Maria, ale w... Ja w dzieciństwie też miałem... Nie, jakiś śliczny... Jezus, taki piękny. To jest taki Garfield, tylko w takiej wersji junior, nie? Boże, te dzieci... Nie, nie, nie. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Z tymi dziećmi są chyba największe jaja, moi drodzy. Już myślałem, że walnie w telewizor i telewizor cały skasuje. Biedne dziecko, kolejne naprawdę, biedne dziecko. <laughs> Nie, dobra, dość, basta, moi drodzy, basta. Te dzieci są naprawdę opętane. Strasznie, moi drodzy, strasznie są opętane. Zawsze chciałem mieć taką właśnie e, ślizgawkę w domu, pod domem, zawsze po prostu z wodą, żeby tak sobie zjeżdżać. Kurczę, jeszcze nigdy nie miałem, ale zawsze myślałem nad tym, żeby sobie coś takiego zrobić, ewentualnie kupić. Tutaj mamy przegrywa roku, moi drodzy. Także nie wiem, czy dotrwaliście do końca, bo tutaj już jest ciężki moment, naprawdę ciężko na to patrzeć, na te wszystkie faile, ale jak dotrwaliście, to bardzo dobrze, mnie to naprawdę cieszy. Widzę po prostu po waszej aktywności, bo już, tak jak powiedziałem, mamy te tysiąc subów, ale lecimy po te dwa tysiące subów, moi drodzy, nie ma co się zatrzymywać. Biło tysiąc subów, teraz będzie wszystko z górki, także no... Wszystko... Yy, wszystko może się zdarzyć, moi drodzy. Tych faili jest naprawdę tutaj dużo, nawet ich nie naliczę. Jak komuś się chce liczyć, to może w sumie policzyć w komentarzach, ile jest tych faili. Nie chcę mi się liczyć, ale pewnie coś koło osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu, może nawet do setki dojdzie, bo te filmiki są w sumie troszeczkę krótkie, a ten film będę komentował ponad dziesięć minut, także będziecie mieli ponad dziesięciominutowy film. I moi drodzy, jak będzie w tym tygodniu mało filmów, no to wiecie, że są matury, ja się uczę i będę potrzebował więcej troszeczkę czasu, żebym miał to wszystko jak zmontować. Także musicie mi to wybaczyć, moi drodzy, naprawdę jest ciężki okres i... Boże. Te filmy chyba się nigdy nie skończą, naprawdę. No nie, Tarzan się kolejny znalazł. Boże, zresztą możecie powiedzieć, czy oglądaliście Tarzana kiedyś w dzieciństwie? Ja w sumie nigdy nie oglądałem Tarzana, naprawdę przyznaję się.
Przyznaję się, moi drodzy. Nigdy nie oglądałem Tarzana. Nigdy. Zawsze leciało Cartoon Network. Ewentualnie zawsze wstawałem sobie o szóstej rano i sobie oglądałem. E, jakie, jaka to była bajka? Nie ma to jak hotel? Nie ma to jak hotel, dokładnie. Nie ma to jak hotel, nie ma to jak statek. Zawsze właśnie to oglądałem w dzieciństwie o szóstej rano, zawsze leciało przed szkółką. Czy to było pierwsza gimnazjum, szósta klasa podstawki, jakoś tak. Zawsze się wstawało o szóstej, trzeba było obejrzeć bajeczkę na, rano, żeby po prostu dzień był zawsze lepszy. A teraz oglądamy sobie najlepsze faile właśnie tych dzieci. Także moi drodzy, jeśli chcecie więcej failów, piszcie śmiało w komentarzach. O Jezus, ale jej walnął tą piłą. <laughs> O Boże. Nie no, grubo naprawdę. Te filmiki są już... No stare jakieś naprawdę, bo już jakoś tutaj naprawdę nie porywa tych filmów. Naprawdę nie porywa. I to dziecko jest pijane, naprawdę. <laughs> Jakbym wujaszka widział. Nie no, żartuję. <laughs> Żartuję, żartuję. No nie gadajcie, że ono... Aj, wiedziałem, wiedziałem. Także moi drodzy, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej odcinków właśnie z komplikacji tego typu, możecie pisać śmiało w komentarzach. Jeśli macie jakieś inne propozycje na jeszcze lepsze serie, też piszcie w komentarzach, naprawdę wybiorę najciekawsze komentarze właśnie do następnego odcinka. I oczywiście wyczekujcie specjala, bo naprawdę wam mega fajnie dziękuję za te tysiąc subskrypcji. Także widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku. Cześć!